Witam serdecznie, nazywam się Paweł Korczak, jestem menedżerem firmy Alegria i dzisiaj proponuję Wam pospacerować i zobaczyć bardzo fajny kompleks mieszkaniowy, na którym znajduje się 6 wil wolnostojących. Znajdujemy się w okolicach Villa Martin, także chodźmy zobaczymy, jak to wygląda. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry, cześć.
Nazywam się Paweł.
Mam na imię Marta.
Bardzo mi miło. Te mieszkanie, właśnie ta willa mi bardzo się zainteresowała, bo nie tak dawno oglądałem podobną willę, podobny metraż, tylko blisko morza i to kosztowało w prawie 2 razy więcej. A tutaj jest bardzo ciekawa cena, no bo prawdopodobnie jest odległość właśnie od morza. Ale jednak ja bym sprawdził jeszcze ten standard, tak, bo na to ludzie bardzo mocno zwracają uwagę. Właśnie widzę tutaj, znajduje się i basen, i ja tak rozumiem, że miejsce parkingowe, tak? Że można
Tak, z tej strony mamy wejście, mamy podjazd dla samochodu. Tutaj może wejść dwa samochody. Mamy też basen. Basen nie ma ogrzewania, ale ma przedinstalację. Także jeżeli ludzie zechcą zamontować, to nie ma sprawy.
zamontować, tak? Super. I to wszystko się otwiera u nas, tak?
Tak, tutaj otwieramy, tutaj mamy wejście na taras i też wejście do domu. Ale główne wejście mamy z tej strony.
Mhm. No to chodźmy.
Dobrze, zapraszam.
Aha, no właśnie, widzę, że tutaj można sobie otworzyć i połączyć właśnie ten salon jakby z tym tarasem dużym, tak?
Tak.
Czy jest tutaj markiza jeszcze?
Tak, elektryczna i możemy też wykorzystywać tutaj smart house. Także w tym domu też mamy kontrola klimy i kontrola światła.
I tak, kuchnia. Też bardzo ważna rzecz w tym domu, tak? Ja tak rozumiem, że wszystko zostaje, tak?
Tak, wszystko zostaje. Mamy tutaj zainstalowane AGD, AGD Bosch, lodówka.
Mhm. I zwróciłem uwagę na ten fajny sufit podwieszany z oświetleniem, tak też wygląda bardzo nowocześnie.
Tak, dodaje więcej światła i na przykład w różnych nowych domach nie jest to tak bardzo częste, że ludzie instalują podwieszane sufity.
Mhm.
Dodaje więcej światła, robi większą przestrzeń.
Okej, to chodźmy zobaczymy teraz naszą pierwsze piętro, pierwsza łazienka. I tak, nasza pierwsza łazienka, mamy tutaj i umywalkę, i prysznic, czyli wszystko takie rzeczy podstawowe. Duże lustro, fajne też białe, szary kolor, ten sam styl, Także wystarczająco wszystkiego.
Ok, tutaj mamy pierwszy pokój na pierwszym piętrze. Tutaj mamy, to jest pokój dla gości lub na przykład możemy tutaj zrobić gabinet. W tym pokoju mamy wbudowane szafy i indywidualne łóżko.
Mhm. Super. A teraz już chodźmy na górę.
Idziemy na górę. Zapraszam na drugie piętro. Tutaj mamy dwie sypialnie, dwie łazienki.
Mhm. Podoba mi się te szklane drzwi, wygląda bardzo nowocześnie.
Tak, bardzo nowoczesna łazienka, też taki styl nowoczesny. W łazience mamy podłogi ogrzewane.
Oczywiście, że i fajnie, że mamy właśnie ten wyjście na taras. I z tego balkonu to mamy wejście i do drugiej sypialni, tak?
Tak, zapraszam do drugiej sypialni.
Mhm. Ona jest bardzo podobna do tamtej pierwszej, drugiej.
Tak, są podobne, też są szafy wbudowane z tej strony.
Trzeci pokój również posiada łazienkę. Wszystko jest prawie tak samo jak i w tamtej drugiej, także teraz zapraszam na solarium. Ile ten taras ma metrażu?
40 kwadratowych metrów.
Mhm. Prawie jak dwupokojowe mieszkanie. Jest bardzo ogromne.
Tak.
Dokupić tutaj meble ogrodowe i będzie w prawie jeszcze.
Fajnie, będzie fajnie. Też można zainstalować saunę lub na przykład zrobić oddzielną zonę barbecue.
Mhm. Mhm. A czy można na przykład to zabudować, zrobić tutaj daszyk?
Na pewno, że nie, ale to zawsze trzeba konsultować z Radą Miejską.
Okej, bardzo fajnie. Podoba mi się jeszcze to, że stąd widać basen. Jest przyjemny widok na ten hiszpański styl. Naprawdę jest bardzo fajnie.
Niedaleko tutaj mamy szkołę. Też obok są sklepy, Mercadona też niedaleko, 3 minuty na samochodem. I do szkoły mamy tutaj 10 minut na pieszo i mniej więcej 5 minut samochodem.
A jaka odległość jest do morza?
Do morza 6 kilometrów.
6 km. Mhm, no to niedaleko.
Niedaleko.
Przynajmniej mamy spokój i ciszę.
Tak.
I w dwa razy taniej za taką willę. Okej, co dotyczy kosztów, jednak ile konkretnie kosztuje
Ten dom ze wszystkim kosztuje 385. Mamy tutaj basen, mamy AGD, klima, wszystko wchodzi w cenę.
A czy wiadomy podatek jeszcze roczny?
Podatek roczny mniej więcej 250.
250. No i obsługa samego tego domu to już zależy od właściciela.
Zależy od tego, jak wykorzystujemy, tak.
Z wami był Paweł Korczak, Marta. Podpisujemy się na kanał Alegria i do zobaczenia w słonecznej Hiszpanii.